No i teraz trochę powiem o materiałach 2.0, czyli tych materiałach współczesnych. Na zdjęciu jest projekt z MIT, amerykańsko-izraelskiej badaczki Neri Oxman. On nazywa się Silk Pavilion. Ona za pomocą wycinarki laserowej i robota najpierw stworzyła pawilon, który był tylko szkieletem, który był zbudowany z jedwabiu i potem zaprosiła, przyniosła ze sobą 6500 jedwabników, które wykonały resztę roboty. Więc te jedwabniki zostały zawieszone na dole tego pawilonu. W oparciu o odpowiednie, wcześniej oczywiście zaprojektowane i wymyślone okręcenie, te jedwabniki poruszały się w ten sposób, że nasz pawilon został wypełniony w taki sposób, jaki my chcieliśmy, więc tak naprawdę trochę zhakowaliśmy te jedwabniki i użyliśmy je do procesu fabrykacyjnego. No i będziemy mówić, teraz wam pokażę, jakie są materiały samoorganizujące się, odpowiadające i responsywne i materiały kompozytowe. To są takie trzy główne trendy, o których się mówi, jeżeli chodzi o nowe materiały. Materiały samoorganizujące się to są materiały, które organizują się już samoistnie na poziomie molekularnym. To jest akurat badanie Skylera Tibbetsa. Zwróćcie uwagę, że w pierwszej próbówce mamy elementy, które po dostarczeniu odpowiedniej ilości energii kinetycznej zmieniają się. I Skylar Tibbits mówi, że takie materiały samoorganizujące się i taki sposób myślenia to jest drukowanie 4D i to jest kolejny krok w myśleniu o współczesnych materiałach. Następny poproszę. Materiały responsywne, czyli Shape Memory Polymers. Tu też nie mówimy o drukowaniu 3D, tylko mówimy o tym, że wykorzystując właściwości chemiczne i fizyczne materiałów, możemy je w ten sposób kontrolować, żeby zachowywały się w sposób, jaki potrzebujemy dla naszego budynku. Czyli akurat ten polimer, który został stworzony na AJAK-u w Barcelonie, na podstawie ilości światła dostarczonego otwiera się i zamyka i dzięki temu on, ten akurat jest akurat na elewacji, to jest projekt elewacyjny i dzięki temu nie musimy już projektować bardzo trudnych systemów, które by kontrolowały to, które mogą być często zawodne, centralne systemy elektroniczne, tylko mówimy tu o zachowaniu oddolnym. Kiedyś to Lem w swojej książce nazwał zachowanie rozproszone, inteligencja rozproszona. Czyli tak naprawdę każdy z tych elementów odpowiada za jakieś działanie i nie potrzebujemy jednego centralnego komputera, który to wszystko steruje, tylko każdy z tych elementów odpowiada za swoje zachowanie i zmienia się w sposób wcześniej zaprogramowany. Zresztą tak na przykład też działają, nie wiem, mrówki, szarańcze, pszczoły i tak dalej. Następny slajd.
No i mówimy tutaj o biofabrykacji i biohackingu. To jest projekt z laboratorium, które powstało na Harvardzie, które łączy ze sobą, które jest międzywydziałowym laboratorium, które zajmuje się biofabrykacją, biohackingiem. Na kolejnym slajdzie zobaczycie zaraz na podstawie, pokaż raz kolejny slajd, na podstawie jednej płytki, która została stworzona, która została użyta do tego tak naprawdę i bakterii, udało się wygenerować różne struktury, które były kontrolowane za pomocą czynników zewnętrznych, chemicznych, biologicznych, chemicznych i fizycznych. I tak naprawdę na podstawie jednego elementu i takiego samego zestawu bakterii udało się uzyskać bardzo różne rezultaty. No oczywiście to jest jasne, że jest badanie, ale należy zastanowić się nad tym, jak można taką technologię użyć w przyszłości. Kolejny slajd. No to są materiały kompozytowe, to już są bardziej popularne i bardziej pewnie znane. Tu jest GFRC, czyli Glass Fiber Reinforced Concrete, czyli włókno szklane oparte na, nie, cement na włóknie szklanym. I to jest projekt Zahy Hadid. Zwróćcie uwagę, że to całość elementów została wyfabrykowana wcześniej. No i pewnie z innych materiałów byłoby to niemożliwe. Pewnie gdybyśmy chcieli to wykonać za pomocą tradycyjnej siły roboczej, no nie udałoby się tego zrobić. Wszystkie te elementy zostały wyprodukowane w fabryce i przywiezione na miejsce, złożone. Podobnie na kolejnym slajdzie GFRG, z tym, że to jest gips. Świetny projekt Trahan Architects w Luizjanie. Zwróćcie uwagę, że te panele są, w ogóle geometria tego budynku jest bardzo dynamiczna i ponownie te wszystkie elementy zostały wyprodukowane wcześniej w fabryce, przywiezione na budowie, złożone. No tu oczywiście pojawia się problem tego, że budynek nasz, znaczy nasza konstrukcja nie jest cyfrowa, więc te elementy nie do końca się zgadzają. Sam byłem świadkiem, jak przyjechały do nas 3 kontenery z Chin i mieliśmy 30 robotników, którzy papierem ściernym dopiłowywali to, co jest źle zrobione. No ale te procesy cyfrowe i ta fabrykacja idzie po kolei. Myślę, że za 5-7 lat, w związku z tym, że ta technologia naprawdę bardzo szybko idzie, będziemy już mieli lepiej to kontrolowane.